Także siemano, ja jestem ERROR, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu sobie zagramy w Team Fortress dwa, także bez zbędnego gadania przechodzimy do gry. Także okej, witajcie. E, następna mat ma matka, tak, następna matka będzie twoja, widzu. Nie no, następna mapka to jest Gulpit. Właśnie Gulpit! Y, pamiętacie ten odcinek, o której mówiłem, że, y, w którym mówiłem, że jest jakaś mapka, która mi przypomina właśnie inną mapkę? Chyba było Cauldron? Czy coś innego? Precipice? A nie pamiętam nawet, jaka to mapka była, ale mapka. Ale w każdym bądź razie właśnie chodziło mi o tą mapę. Dosłownie o tego spawna. O tym spawnie mówiłem. Także myślę, że dosyć szybko pójdzie. Eee, więc widzimy się na meczu. Gulpit. No właśnie, zapomniałem, który to był odcinek. W którymś odcinku właśnie gadałem, chyba w ósmym może? Nie wiem. Byłem na takiej mapie, gdzie kocioł się buguje. To Precipice. To na Precipice'ie? To mówiłem? Nie mam pojęcia. Jak znajdę, to wam wkleję gdzieś tutaj na ekran ten moment. Także okej, jesteśmy w drużynie czerwonej. Myślałem, że jestem w drużynie blue. Chociaż tutaj w blue lubię pograć sobie snajperem. Na pewno sobie zagramy. Jak teraz nie pójdzie, no to zagramy sobie najwyżej czymś innym. I później pogramy snajperem znowu. Nie wiem, czy dobrze to powiedziałem, mam nadzieję, że tak. Nice. Aha, to koniec meczu. Whoops. Także okej, witajcie w <laughs> następnym meczu. Dwóch tylko? Dobra, miejmy nadzieję, że dołączy ktoś. O Jezu, jeszcze minuta. Także widzimy się za minutę. Także okej. Gra nie potrafiła dołączyć gracza, więc dołączyła mnie do blue. Szczerze mówiąc, może to i nawet lepiej, bo w blue jest lepiej. <laughs> Nie, no nie dawaj mi boosta. Gościu. Uuu. Aj, myślałem, że jest bliżej. Trzeba popchać wózek, póki jeszcze jest kit. W sensie spokój.
Ojdź. O! Jest jakieś piekło, czy... A, już nie ma. O Jezus! O nie! Gdzie on jest? A. O, jest, gargulec. I need more bullets. Kiedy wjeżdża gargulec. pięćdziesiąt siedem punktów. O. Padła dynia? Nie. Jak on to robi? Że ma pierdyliard tych. Lecząc się chyba. Chociaż teraz dalej jest gdzieś? Potkin. Hm. Także widzicie, no. Są dobrzy gracze i są... Na szczęście natrafiliśmy na dobrych graczy, którzy nam pomogli. I jeszcze dodatkowy cel się wypełnił. <laughs> Jak wyszedł tej. Otworzymy sobie paczuchę. Ile minut w ogóle jeszcze zostało? dziewiętnaście, w sumie dwadzieścia minut. To pójdziemy na kolejny meczyk. Spalona spódnica i Terrifying Trove Case. Ok. Oby te, te, te dwie rzeczy mam, także czekajcie chwilę. Helltrain. <coughs> Także ten. Co miałem powiedzieć? Mapka. Mapka. Helltrain. <coughs> Koniec meczu już? Wytyfy.
Nie ma tu nikogo. Lol. Tak, koniec meczu. W ogóle patrzcie, wszystkie mapki na H. Także okej, witajcie. E, mamy już dwanaście punktów za dosłownie... E, za dosłownie... <clears throat> końcówkę poprzedniego meczu. Nie, nie przyjdę. Wow. Zapomniałem, że to ta mapka jest taka schizowa. Ej, pozmieniali chyba... Jezus. Template'y chyba. Aha, oni idą od razu... Tak. Podoba mi się ten dźwięk. W ogóle ta cała mapa jest po prostu zajebiście zrobiona. Nie no. Co mogę zwalić konia. Co to jest? Testosteron z żarłacza białego? Yy, tempogłowego? Nie wiem. Ale buja. Dzięki. Wszyscy są niewidzialni. Ej, spierniczaj. Myślę, że to szpieg. What? Co się dzisiaj dzieje tej? Uuu. Nie chcę. <laughs> No nie chcę. Dziękuję. Nie. O. Aha, no dlatego. Koniec meczu? Tu nie ma kurde rundy? Nice. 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 Ej! Nie rób tak. Nie wiem czemu, ale to mi się przy... ze Slendermanem kojarzy. Nice. Gościu, co się zastanawia tej. Co jest grane. Gówno. W dupie. Zaraz mnie back backstabuje.
No ile on ma tych żyć? Nice. <laughs> Zajebiście. pięćdziesiąt punktów? Ta. O. Gargulec. Ty śmieciu. No ale dobra, już mam sześćdziesiąt punktów. Ale mu teraz zapierdolę takiego frygasa na uch! Na czoło, to się kurwa zesra. Będzie się śmiał kurwa odbytem. Jak będzie chciał pierdnąć, to będzie się śmiał. Nie będzie pff, tylko <laughs> kurwa. Boom. Nice cheats. Dzięki. Dzięki, że za cheaty. Znaczy nie, nie dziękuję za cheaty, tylko dziękuję, że, że jestem tak dobry, że ludzie twierdzą, że jestem cheaterem. Serio, to jest dla mnie pochwała. Wiecie dlaczego? Bo jestem strasznie, kurwa, zjebany w tą grę. Gram jak gówno, pierdolone. Jak sraczka. Ja pierdolę! Chciałem mu napisać, ja nie cheatuję, ty jebany kurwa debilu, spierdolony. Skraszowało mi kurwa Team Fortress. Dziękuję. Dziękuję ci za to, naprawdę. Bardzo chciałem dostać crasha Team Fortress. To za jebana ludzka sraka. Jebana ludzka sraka wdeptana w skarpetę, kurwa. Powiedzcie mi, jakim trzeba być kurwa idiotą, żeby twierdzić, że gościu, który ma kurwa A W P w tej grze, którą nie da się stworzyć, znaczy nie da się ten... Trzeba ją po pierwsze kupić, po drugie, jest tam informacja, że to nie ja ją stworzyłem, czyli jakiś gościu, więc po trzecie, czy też po drugie i pół, musiałem tą A W P w jakiś sposób zdobyć, kupić lub wymienić się z kimś, coś w tym stylu, tak? No i po trzecie i pół, albo po czwarte niech będzie, mój profil na Steam jest publiczny. Zamiast od razu robić jakieś wołty, można zobaczyć sobie statystyki tego gracza. To po pierwsze. Po drugie, można sobie zobaczyć profil tego gracza, tak? Zwłaszcza, że ja mam publiczny. Yy, czyli też zazwyczaj mają prywatny, żeby ukryć, że na przykład grają piętnaście godzin, nie? A mają na przykład yy, golda już, przypuśćmy, nie?
Czy coś. Więc widać, że tam mam ponad siedemset godzin. Widać, jakie mam przedmioty w ekwipunku. Widać, kurwa, wszystko. Czarno na białym. Widać wszystko. Dosłownie nie trzeba iść do żadnej prokuratury, ani do niczego, do żadnego Gabena, bo kurwa, białko jest normalnie na profilu. Białko, kurwa, białko, chłopie. Wiesz, co to jest? Nie, kurwa. Jedyne białko, jakie zna, to kurwa nabiał jajeczny, kurwa, męski. Mam nadzieję, że nie, do, nie dołączyłem do tych samych zjebów. Nie no, gościu mnie wypierdolił. Znaczy, sprawił, że mnie wypierdolili. Stwierdzili, kurwa, cztery osoby, że cheatuję. Nie wiem, jakieś spierdolone umysłowo dziady. Pierdolone. No a już mogłem se zagrać snajperem. Bo już zjebali to, ale... Kurwa, kto? Znowu jest guys we have cheater. You literally said thanks when... Ja pierdolę! Oni są zjebani, kurwa, po... Będę grał, nie będę się przejmował tymi zjebami. Niestety musiałem dotrzeć do tych samych zjebów. Gargulec. Niezły spinbot. Pa, spinbot! Kurwa. Rozwa- nie, myślałem, że rozwaliłem działko, ale nie.
Nie, no to już jest przesada, to już paranoja, tej, co ja zrobiłem? Ja dosłownie nic nie zrobiłem, nie? Samym graniem doprowadziłem do jakiejś paranoi. Aj. I ja wcześniej w ogóle miałem pięćdziesiąt punktów, a miałem później trzydzieści trzy, jeśli się nie mylę, w menu głównym. Teraz mam czterdzieści dziewięć dopiero, nie? czterdzieści osiem minut nagrywania. Ej, ale szczerze mówiąc, schlebia mi to, jak ktoś po prostu nazywa mnie cheaterem. To znaczy, że jestem po prostu tak dobry, że... Aha. No już nie jestem dobry, bo mnie tak to wkurwi... Serio, tak się wkurwiłem, że po prostu mi skill spadł. Nie, ale gościu, gościu ma taki argument z pizdy, ponieważ... Nie wiem, możliwe, że go zabiłem kilka razy. Dlatego się wkurwił na mnie. Możliwe, nie wiem, nie sądzę. Ale o coś się wkurwić musiał. I mi się wydaje, że po prostu go mogłem zabić kilka razy, przez co się wkurwił, stwierdził, że jestem cheaterem. Tak często ludzie robią. Sam nieraz miałem zagwozdkę, czy po prostu trafiłem na cheatera, czy może tak dobry gracz. No wiecie, o co chodzi. No nie wiem, a teraz wam nie przytoczę całego jakiegoś tam statementu, który chciałem wytoczyć. W następnej... <laughs> W następnym meczu spróbujmy znowu snajperem zagrać. Zobaczymy, czy się ktoś nie zesra. O, mamy idealnie równo podkreskę. Przepraszam, nie równo. Milimetra brakuje. Pół milimetra brakuje. Także okej, zagrajmy sobie snajperem. Umarł? Chyba tak. Tak, bo dostałem dusz duszę. Za co dostałem tyle punktów? Nie wiem. Mam kurwa dobry refleks po prostu. Przynajmniej dzisiaj. No w chuj zajebisty, nie? Refleks. Po prostu mnie wyprowadzili z równowagi, nie? O to im pewnie chodziło, żebym grał chujowiej. Żeby mnie wyprowadzić z równowagi. A? Lol? <laughs> Utknąłem. Aj. Będzie tu?
Wow! O, się zesrałem tej. What? O, gargulec. Śmieciu! Gargulca chciałem. Został uwięziony. Aha. Hm. Wow! Ale psychodela pod tym kątem, wytyfy! O kurwa! Chodź tu. Aj. Mamy osiemdziesiąt punktów dopiero. Jest godzina nagrywania. Niepotrzebnie. Aha. Gdzie jest ten gargulec? A u nas? Lol. dziewięćdziesiąt siedem? Moje. No ale mamy gotowy do zwrotu. Także widzimy się w jakichś najlepszych momentach, chociaż już jest godzina dziewięć nagrywania, więc chyba zrobię przerwę w nagrywaniu, nie wiem. Bo nie chcę, żeby to było kolejny jakiś kloc, kurde, półtora godziny. Więc chyba po prostu zrobię przerwę w nagrywaniu. Ta. Więc widzimy się pod koniec meczu. Nice.
Jest ciekawa y, kwestia na czacie, ponieważ ktoś napisał e, Is soda popper better than stock? E, you mean stock vodka. A. <laughs> Zapomniałem. Dobra, nieważne. Ja myślałem, że chodzi o alkohol i uznałem, że to po prostu będzie ważna kwestia. Ale trickshot, W T F, jak ja wylądowałem. Ja myślę, że to po prostu będzie ważna kwestia, ale chodzi o to, y, soda i coś tam popper, kurde. To to jest to, ten popper. No i stock. Stock to jest pistolet po prostu zwykły, więc po prostu uznałem, że chodzi im o alkohol, no bo nie wiem. <laughs> Serio nie wiem czemu, ale uznałem, że chodzi im o wódeczkę sztok. W każdym bądź razie możemy sobie wyjść, otworzyć paczkę i zobaczyć, co dostaniemy. Mam nadzieję, że nie sraczkę. Ha, ha, ha. Hi, hi, hi. Hu, hu, hu. Już myślałem, że się nie otworzy. Uuu, cień cichociemnego. I strona księgi zaklęć. Pokaż, to jest do szpiega. Dajmy na chwilę na to. Fajne. Ej, to jest fajne akurat. Dobra, i połączymy tą stronę księgi zaklęć. pięć, dziewięć, jedenaście, osiem. Także zobaczmy. pięć, dziesięć, czyli Audrey dostaliśmy kolejny. Okej. Szczerze mówiąc nie wiem, co te strony księgi zaklęć dają, ale fajnie, fajnie. Nie powiem, że nie. O, zobaczmy, może się zaraz exp wczyta, bo czasem jak się wchodzi do plecaka, to... Czy po prostu tutaj to się wczytuje? Tak. Dostaliśmy połowę tego. Okej, nie jest źle. Także to byłoby już na tyle. Tak więc jeżeli wam się odcinek spodobał, możecie zostawić łapę w górę. Jeśli jesteście nowi, to wiadomo, sub i dzwon, żeby nie przegapić nowych odcinków. E, możecie też wbijać na mojego Instagrama, wszystkie linki są w opisie pod filmem. No i co, ja się z wami żegnam. Siema.